Cycles to poziom, który mnie irytował z powodu nadmiernej ilości triple spike'ów oraz pewnego wkurzającego shipa statku, a także pewnego upośledzonego coina na samym końcu. Wszystko to zaraz zobaczycie. Poziom ogólnie jest spoko, dość irytujący. Jeden z moich najmniej ulubionych, więc cieszę się, że go ukończyłem. Mówię, że jest spoko, nie jest jakoś bardzo zły, ale też nie jest jakoś taki, który bym go chętnie przechodził jeszcze raz. No, tak więc zapraszam do oglądania i teraz pokażę dwie gry z tego, że w pierwszej zdobyłem tylko dwa pierwsze coiny, a w drugim pokażę ten ułamek, jak zdobywam tego trzeciego coina. A, tylko chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że w tej pierwszej grze będzie można zauważyć takie jakby cięcie i być może też trochę będzie się dzięki temu muzyka nierówno szła z poziomem, ale w tym, podczas tej gry zatrzymałem na chwilę poziom i dlatego tam starałem się usiąść, ale jest widoczne takie cięcie w samym poziomie.
Ok, teraz przechodzimy do X-Stepa, czyli dziesiątego levelu, mojego pierwszego Insane'a. I Insane levele to są te levele z taką fioletową buźką, jakby krzyczącą. Level nie był bardzo trudny, nie był, tak, nie był jakąś odskocznią trudności po Cycles. E, jedynie co było w nim takie mylące, jakby trudne, to to, że w nim występowały takie fejkowe, dużo fejkowych jump padów, a także fejkowych orbów, czyli tych takich kul, od których się można odbijać. I w tym nagraniu, które pokażę, nie zdobyłem wszystkich coinów, w sumie nie zdobyłem żadnego. I po prostu nie mam tego nagranego, jak zdobywałem te coiny. Ale możecie mi wierzyć, że są one zdobyte. No także co? Ja zapraszam was do oglądania.